Hejka, jesteśmy na kolejnej edycji kampu Margi w Dojo Stara Wieś i dzisiaj ze mną są młodzi zawodnicy. Proszę się przedstawić.
Cześć, nazywam się Aleksander Wrona.
Cześć, nazywam się Oliwier Ciborowski.
Cześć, nazywam się Maksymilian Czachor.
Dobra, jesteśmy właśnie na obozie z Pawłem Jaworskim, także myślę, że działo się. Jak się podoba Wam obóz? Już dzisiaj?
No fajny, fajny. Dużo dzieci, można dużo robić sparingów i ogólnie fajnie.
Dużo treningów, dużo sparingów i dużo zadaniówek i fajne techniki i fajni trenerzy.
Obóz fajny, dużo treningów, dużo zadaniówek, sparingów też. Obóz fajny.
10 na 10? Może być?
No, 10 na 10.
<laughs> Dobra. Który z Was już walczył z Pawełkiem?
Wszyscy walczyli. A nie, Max nie walczył.
Wszyscy? Opowiedzcie, jak tam było.
No dobrze.
<laughs> Dobrze?
No, było fory dawane, ale no spoko się walczyło. No fajnie, podałem Mataleo, trenera Pawła. No i tak przychodziłem ciągle gardę, ale trener wracał do żółwia i próbowałem też balachą poddać, ale nie wyszło. I potem już się skończyła walka i tyle.
Moim zdaniem było dobrze, poddałem go dwa razy, ciągle próbowałem mi za plecy, poddałem go dwa razy Mataleo.
No to bardzo ładnie.
Ja jeszcze z trenerem Pawłem nie zawalczyłem.
<laughs> Masz plan jutro? Jutro jest ostatni dzień.
Jutro, no jak się uda, to się uda, a jak nie, to nie.
<laughs> Dobry statement. Dobrze, teraz tak. Czemu zaczęliście trenować jiu-jitsu?
No ogólnie tata mnie zachęcił do jiu-jitsu. Na początku, gdy przyjechałem, w ogóle na filmiku zobaczyłem, że to jest chyba mój kolega z przedszkola i też to mnie zachęciło do tego. Ale gdy przyjechałem, to tak na początku mi się trochę znudziło i chciałem wrócić do domu, ale gdy mój kolega przyszedł, no to już później było fajnie, bawiłem się i no podobało mi się na pierwszym treningu.
Ja za bardzo nie pamiętam, ale miałem wtedy 5 lat i nie trenowałem żadnego sportu. No ale po pierwszym treningu mi się bardzo spodobało i zostałem.
Ja też tak za bardzo nie pamiętam, bo jak zacząłem trenować jiu-jitsu, to miałem tak 3-4 lata i mnie też tak tata zachęcił chyba do trenowania jiu-jitsu i pierwszy trening mi się chyba spodobał i po prostu poszedłem dalej jiu-jitsu.
No to ja też powiem swój. Miałam chyba 7 lat i no też tak nie bardzo chciało mi się robić. Tak nudziło mi się. Siedziałam na piłce z boku. Tata na pewno pamięta. <laughs> No i tak mój brat zasuwał, a ja siedziałam, nie? Potem już było już lepiej. Dobrze, to teraz gdzie trenujecie? Czy coś poza jiu-jitsu też? Czy coś wam pomaga jeszcze w tym jiu-jitsu?
No ja trenuję w Marce Garwolin. Trenuję jeszcze zapasy w stylu wolnym. Na pewno mi się to przydaje w jiu-jitsu.
<laughs> To w sumie tyle?
No w sumie tyle.
Dobrze.
Ja trenuję w Flow House Academy w Warszawie i trenuję również zapasy w stylu wolnym. Na pewno mi to pomaga, zapasy na pewno pomagają mi w rozbudowaniu siły i rozciągnięcia się.
Ja też trenuję w Flow House Academy w Warszawie i poza jiu-jitsu trenuję zapasy w stylu wolnym i jeszcze trenuję dodatkowo judo. I zapasy i judo, no myślę, że pomogą mi w jiu-jitsu.
Czy jiu-jitsu, w sensie, bo wiadomo, trochę to czasu zajmuje i czy to koliduje wam ze szkołą?
No czasami, no. Jak chcę mieć wolny czas dla siebie, to czasami koliduję. Ale to w rzadkich przypadkach.
Ale to nie przeszkadza?
Mi raczej to nie przeszkadza.
Mi też nie przeszkadza.
<laughs> Dobrze. Czyli nie ma problemów. Dobrze. Jakie macie następne plany w startach, na zawodach?
Na pewno będę startował dalej w jiu-jitsu, też gdzieś pewnie za granicą. No i w zapasach się spróbuję wystartować. Jak nie pójdzie, to nie pójdzie, jak pójdzie, to pójdzie.
No ja będę odpoczywać w wakacje od zawodów i po wakacjach mam plany pojechać do Abu Dhabi na AJP, ale tak to nie mam planów.
Ja chyba też będę w wakacje odpoczywał od zawodów i po wakacjach też jadę na zawody do Abu Dhabi na AJP.
Do tego jiu-jitsu wracamy. Jakie zawody wspominacie najlepiej?
No to ja wspominam ostatnie zawody w Szwajcarii, albo IDCC. No, były fajne, ogólnie fajne przeżycie startować w innym kraju, poza granicą na zawodach. Nieważne, czy się przegra, czy wygra, też fajne uczucie.
<laughs> To już było to.
Ja najlepiej wspominam ostatnie Mistrzostwa Świata w Warszawie na Torwarze. Miałem 4 walki i było bardzo ciężko.
Moje zawody, które najbardziej mi chodzą po głowie, to są dwa ostatnie Mistrzostwa Świata, których no, nie wygrałem. W tamtych Mistrzostwach Świata rok temu zdobyłem trzecie miejsce i pierwszą walkę przegrałem, drugą wygrałem, a w tych Mistrzostwach Świata nie udało mi się zdobyć żadnego miejsca, bo pierwszą walkę przegrałem i po prostu mi nie poszło.
Czyli co? Nie poddajemy się, lecimy dalej i gratulacje.
Dziękuję.
Dobrze, to teraz jeszcze do zawodów. Jak sobie radzicie ze stresem? Czy w ogóle macie takie coś, że nie wiem, ściska was brzuch, że Zaraz walczycie?
No ja mam tak, to też zależy, kogo mam w kategorii. Jeżeli wiem, że mam kogoś takiego, który jest mocny i dobry, walczyłem z nim, czy jakiś taki lepszy, to mam stres. Też właśnie mam często ból brzucha i to jest też wnerwiające. No ale tak ogólnie to też zależy od kategorii. Jeżeli mam kogoś mocnego, to się bardziej stresuję, ale jeżeli nie, to mam takiego większego luza, ale też się zawsze stresuję.
Ja kiedyś w Polsce bardziej się stresowałem, ale teraz już się nie stresuję, bo walczyłem z tymi przeciwnikami, a bardziej stresuję się za granicą, ponieważ nie znam przeciwników i wydaje mi się, że są dobrzy.
Ja kiedyś miałem stres i teraz też mam, ale nie mam nic takiego, że to mnie denerwuje i na przykład ściska mnie w brzuchu i ja ogólnie myślę, co się stanie, jeśli przegram, ale jakby coraz lepiej sobie z tym radzę i jakby coraz rzadziej to odczuwam.
Dobra, chłopaki, ostatnie pytanko. Jakie jest wasze największe osiągnięcie w jiu-jitsu?
No ja mam dwa chyba największe osiągnięcia. Jedno było w Polsce ADCC Mistrzostwa Świata na Torwarze. Wygrałem w kategorii U12 30 chyba 2 albo 35 kilo. No i jeszcze w ADCC w Szwajcarii, gdzie startowałem w dwóch kategoriach, w 35 i w 40 w U12 i wygrałem dwie kategorie.
Moimi największymi osiągnięciami były dwukrotne Mistrzostwa Świata ADCC w Polsce w kategorii 11-12 lat chłopcy minus 40 kg oraz Puchar Świata w Zadarze w Chorwacji.
Ja nie mam takich największych osiągnięć, po prostu walczę na zawodach i tyle.
I jakoś idzie?
Jakoś idzie.
Dobrze. Dobrze, czy chcecie przyjechać tutaj w następnym roku?
Tak. Ja chętnie przyjadę.
Tak?
Ja też.
Ja również.
<laughs> No to baja. Dziękuję bardzo. Wielkie gratulacje i powodzenia w następnych startach. Żegnamy mistrzów.
Dzięki za wywiad.
Dzięki. Uścisk prezesa. Proszę. Dziękuję.